Moja pocieszycielka rzadko przychodzi do mnie, tylko jak jestem chora, albo coś mnie boli, albo jestem smutna. Zawsze wie, kiedy przyjść. Czy można przeżywać żałobę za czymś, czego nigdy się nie doświadczyło? Jeśli jesteście ciekawi, co mam na ten temat do powiedzenia, zostańcie ze mną w dalszej części filmu. Dzisiaj się z Wami witam, jak widzicie, z mojego łóżka, ponieważ dzisiaj jest ten dzień. Niestety, ale okres dzisiaj mnie tak sponiewierał, że no, nie jestem w stanie się po prostu zwlec. Jedyne siły, jakie miałam w dniu dzisiejszym, to te, by się udać pod prysznic i w miarę po prostu doprowadzić się do stanu używalności. Ale dlaczego mówię o przeżywaniu żałoby? Ponieważ <clears throat> teoretycznie nie straciłam dziecka, nie poroniłam i jakby nie ma tutaj takiej klasycznej żałoby, którą przeżywa każda kobieta w takiej sytuacji. Mówimy tutaj o takiej żałobie za czymś, czego bardzo pragniemy, a czego nie możemy w żaden sposób doświadczyć. I wierzcie mi, że od kiedy sobie zdałam sprawę z tego, że mam prawo do tego, żeby przeżywać tą żałobę, że mam prawo płakać, mam prawo być smutna, mam prawo o tym mówić, mam prawo opieprzyć każdą osobę, która mi powie, nie martw się, będzie dobrze. Mimo że wiem, że ludzie nie mają nic złego na myśli, ale mam prawo do tego, żeby powiedzieć im na głos, że nie chcę takich pocieszeń i mam prawo mówić o tym, że przeżywam tą żałobę. Tak, moi drodzy, co miesiąc, kiedy robię test ciążowy, który okazuje się być negatywny, kiedy czekam na okres, kiedy dostaję ten okres, to jest czas mojej żałoby. I Jak wspominałam kiedyś Wam w innych filmach, wcześniej byłam kobietą skorupą. Żyłam sobie w takim jajku. Sama zbudowałam wokół siebie tą skorupę, kopułę i ani nie dopuszczałam do siebie żadnego wsparcia z zewnątrz, ani też nie pokazywałam, że jakikolwiek mam problem, bo tak mi było łatwiej. Łatwiej było płakać w zamknięciu, łatwiej było obrazić się na cały świat, ale wyjść z domu z uśmiechem tak, żeby nikt się, broń Boże, o tym nie dowiedział. Dzisiaj mówię nie, dzisiaj mówię stop, dzisiaj opowiadam o tym wszystkim, że jest mi po prostu przykro, jest mi chujowo dzisiaj, czuję się fatalnie, nie dość, że muszę przeżywać ból, jakim jest niewątpliwie pierwszy czy drugi dzień miesiączki, to jeszcze przeżywam ból po prostu wewnętrzny. Jest mi smutno, jest mi źle, czuję zawód wewnątrz i przestałam się wstydzić, bo to nie jest wstyd. Nie wiem, czy zostanę dobrze odebrana w tym, co mówię, bo nie uważam, żeby to można było w jakichkolwiek kategoriach porównywać do siebie, bo ból straty, kiedy żegnamy tą bliską osobę, w tym przypadku, kiedy tracimy dziecko, jest nieporównywalnie większy do tego, który się przeżywa w momencie starań, kiedy nigdy tych dwóch kresek na teście się nie zobaczyło, bądź przeżywało się ciążę biochemiczną, która nie jest przez wielu lekarzy uznawana jako ciąża, tylko jakaś tam, nazwijmy to, reakcja. I jest ten ból nieporównywalnie większy, ta żałoba wtedy ciągnie się miesiącami i jest to o wiele trudniejsze według mnie, ale nie zabierajmy też kobietom, które tak jak ja przez wiele lat starają się o dziecko i to nie wychodzi i I co miesiąc przeżywają to, że się nie udało, że wmawiają sobie, że są do niczego. Nie zabierajmy im też tego określenia żałoba, bo to jest żałoba. Po prostu. Ja mimo tego, że nigdy nie poroniłam, nigdy nie straciłam dziecka, ja odczułam mimo wszystko tęsknotę za tym niespełnionym marzeniem. I to, co robię teraz, to, że nagrywam, to, że <clears throat> się leczę, to, że szukam cały czas jakichś tam nowych rozwiązań, to tylko i wyłącznie mam je przybliżyć do spełnienia tego marzenia, ale też chciałabym dać Wam wszystkim słowa wsparcia i otuchy. Jak widzicie, ja też czasami upadam. I to jest właśnie ten dzień, kiedy upadłam. W tym rollercoasterze emocji jestem teraz właśnie na samym dnie, ale jeszcze kilka dni estrogeny wezmą mnie w swoje władanie i obroty i będzie lepiej. Także mam nadzieję, że ten film może komuś pomoże, może dla kogoś będzie wsparciem, że my mamy też do tego prawo, żeby cierpieć, żeby mówić o tym i nie powinniśmy tego chować w środku, tylko mówić na głos, bo niepłodność, ciążooporność nie jest powodem do wstydu. To jest choroba jak każda inna i my nie jesteśmy winne. Nie jesteśmy winni tego, że na to cierpimy. Tak po prostu takiego psikusa nam spłatał los. Dobra, na ten moment się żegnam, bo muszę chyba <laughs> sobie zrobić coś do picia, <clears throat> bo oprócz tego zachrypłam. Niestety jestem sama w domu i nie mogę liczyć na wsparcie nikogo, kto mógłby zrobić mi ciepłą herbatę, ale ja jestem dzielna. Poradzę sobie. To będzie misja dzisiejszego dnia. Poza tym, że umyłam włosy, już mogę być z siebie dumna. Jeżeli Wam się podobał ten filmik i chcielibyście więcej takich filmików o tych emocjach, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, napiszcie tylko dlaczego. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Daje mi to bardzo dużo motywacji i wsparcie z Waszej strony. Teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Ja sobie będę tutaj dokorywać.